Cześć, to Gramy w Piłkę i zapraszam Was do najważniejszych wydarzeń piłkarskich, czyli dnia 30 stycznia. Zapraszam. Angelino zostaje wypożyczony z RB Lipska do AS Romy. Jest to wypożyczenie z opcją wykupu do końca tego sezonu, a ostatnie pół roku spędził na wypożyczeniu w Galatasaray. Więc oto jego statystyki. 19 meczów, 1 gol i 1 asysta. Damian Warchoł jako wolny zawodnik przechodzi do Górnika Łęczna i podpisał z nimi kontrakt do 30 czerwca 2025 roku. 1 lipca tamtego roku rozstał się z Wisłą Płock, która aktualnie gra w pierwszej lidze, a w swoim CV ma m.in. Legię Warszawę, Raków Częstochowę czy Widzew Łódź. Soichiro Kozuki zostaje wypożyczony z Schalke do Górnika Zabrze. Jest on wypożyczony do końca tego sezonu z opcją wykupu, a w barwach Schalke, drugiej drużyny Schalke, zanotował 17 spotkań, 11 goli oraz 5 asyst. Więc oto jego statystyki z tego sezonu. 9 meczów, 3 gole i 1 asysta. Przepraszam, jeśli mówię źle nazwisko i klub, w którym grał, Bayern Daje, 20-letni lewy senegalski skrzydłowy przenosi się z Teungueth, pierwsza liga senegalska, do Motor Lublin. Ten transfer wynosi 200 tysięcy euro kosztuje. No i podpisał z nim umowę do 30 czerwca 2026 roku. Ivan Rakitic jako wolny zawodnik przenosi się do Al-Shabaab. Podpisał z nimi kontrakt do 30 czerwca 2025 roku. Do tej pory reprezentował on barwy Sewilli. To jego statystyki z tego sezonu, czyli 27 meczów, 2 gole i 4 asysty. Seko Fofana zostaje wypożyczony z Al Nassr do Al Ettifaq. Wypożyczony jest do końca tego sezonu. A w swoim CV mamy m.in. Manchester City, U21, Fulham, Lens czy Udinese Calcio. A oto statystyki jego z tego sezonu. 19 meczów, 2 gole i 1 asysta. Wczoraj z Polaków nikt nie strzelał, a więc sobie przejdziemy do wczorajszych wyników. Wczoraj grał Puchar Narodów Afryki, Premier League, Championship i Puchar Niemiec. A dzisiaj Premier League, Championship, La Liga, Puchar Niemiec i Liga Portugalska. Dziękuję dzisiaj za oglądanie, zapraszam na moje media społecznościowe, które Wam się teraz wyświetlają. Jeśli oglądacie to na TikToku, zapraszam do zaobserwowania i do polubienia tego filmu. I widzimy się jutro. Cześć!